Dziś pewnie niewiele osób wie, ale jest konferencja Prime MMA. Zobaczymy sobie, jaką kartę tam poskładali.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Nekante, później sobie obejrzymy twoje 5 minut Friza, pogadamy o debacie. Ja bardzo żałuję, że nie oglądałem tej debaty z wami na live, bo uważam, że znacznie to jest bardziej, nie wiem, może jestem w takim wieku, dzięki Grubcio, że bardziej mnie interesują debaty prezydenckie i polityka niż konferencje Freak Fightów. Jak to się pozmieniało? Kaneki, witam
Psst. Proszę cię, zostaw subskrypcję na tym kanale. Ciebie to nic nie kosztuje, a mi pomoże. Z góry dziękuję.
wszystkich. Uważam w ogóle właśnie, że ta konferencja, nie konferencja, tylko debata prezydencka to przynajmniej tam jest jako tako oparte na merytoryce, nie? A nie na jakimś wyzywaniu. Kto według was w ogóle wygrał tą debatę? Ja uważam, że ona była lepszą debatą niż ta, która będzie. Bo ta, która będzie, to będzie tam 13 albo nawet więcej niż 13 kandydatów, więc niektórzy będą w ogóle tacy jałowi. A tutaj było taka, no kilka osób brakowało, ale no boję się, że ta debata po prostu główna będzie nudniejsza. Że taka bardziej sztywniarska. Uważacie, że Stanowski wygrał? Ja czytałem na przykład na Twitterze opinię, że oj, Stanowski bardzo zły. Strasznie Stanowski boli pewną stronę polityki. Zauważyłem. Ciekawy właśnie jestem, jak Mentzen wypadnie na tej głównej debacie. Też Braun. Czy na przykład Braun będzie rzucał jakieś pytania do Mentzena? <laughs> Ciekawie, ciekawie. No dobrze.